Siemanko, witam Was w poniedziałek, nowy tydzień. Yy, trochę krótszy, bo środa nam odejdzie. Ja już zacząłem od rana sobie lecieć, yy, mam wklejone tutaj dwa rzędy. No i teraz myślę, co to dalej, jak to dalej ogarnąć. Yy, co do wczorajszego dnia, to yy, pogoda nie za bardzo była, więc te drifty odpadły. Yy, na budowie też nic nie zrobiłem. Jedyne co to mi się udało na grzyby wybrać i no i w sumie to tylko tyle. Udało się wczoraj coś tam yy, zrobić. Wysyp, można powiedzieć, zaczął ten drugi, bo, bo dużo jest grzybów na maksa. Co prawda ja tylko na, na podgrzybki chodziłem tam na prawdziwki, nie łaziłem, ale, ale naprawdę od cholery tego było. Wiaderko uzbierałem, nie wiem, w godzinę, trochę zmokłem, bo deszcz popadywał i, i tak to wyszło. Odsunę sobie trochę to dalej. Bo teraz tu będę na razie z tej drabinki chyba chciał sobie dojść, tylko nie wiem, czy dołków w styropianie nie narobię, jak będę opierał ją. No właśnie, kurde, może sobie słabo to być. Bo chciałbym tutaj jeszcze troszkę dalej sobie podejść. Dam radę tutaj dojść, no. Tutaj wkleić yy, ten kawałeczek, żeby zrównać się tu z krokwią. Yy, I co dalej? No tą folię chyba będę musiał stąd też wyciąć, żeby on tu doszedł. No i tu na, na równo się dorównać. Będę mógł, no z tej drabiny przykleję, słuchajcie, jeszcze. Chyba tu mi się nie powgina za bardzo, co? Ja się porobię dołki może, ale to minimalnie. Yy, jeszcze chyba jeden rząd polecę sobie tutaj z tego, jak to się nazywa, z tej drabiny. A później na sam koniec tylko polecę, yy, na, na sam koniec, znaczy dorzucę sobie, dołożę yy, tutaj po dwie ramki, krótszą i dłuższą, i będę mógł już na szczyt tutaj wejść, żeby to dokończyć. I, bo jeszcze mam tam dwie ramki. Od Dominika nie brałem, słuchajcie, się okazało, że te z Leroya to one mają dwadzieścia pięć milimetrów średnicy, są bardzo wąskie, a jeszcze on nie ma krótkich ramek, tylko ma same długie, więc to by nic mi nie dało. Dlatego to trzeba będzie tak zrobić i tak to wykonać. Także zabieram się, yy, działam z tym i zobaczymy, yy, co dzisiaj z tego wyjdzie, ale wydaje mi się, że powinienem to, kurde, zmachnąć. Może do trzynastej mi się uda nawet to zrobić, bo dzisiaj też trochę szybciej zacząłem z powodu, że mamy zmianę czasu, rano szybciej, jaśniej, więc, yy, więc tak to wygląda. Metrówki już nie, nie wziąłem, więc muszę iść wziąć metrówkę, wymierzyć sobie te dwa, powycinać tam folię, te dwa kawałeczki sobie powklejam, no i zaraz będę ciachał następne i leciał z tym, powklejam. A, tylko tam górę będę musiał jeszcze przygruntować. No właśnie. Ale to wezmę, chyba wezmę już, z, nie sięgnę z pędzla, nie?
Bo tu pryskałem dotąd gdzieś, tylko tej końcówki nie mam zrobionej. To tą płytę jeszcze mogę tu wkleić tak naprawdę. Yy, a tą końcówkę już sobie przygruntuję i tyle. I, i będzie temat załatwiony. Także taki też jest plan. Lecimy z tym i zobaczymy, yy, ile się uda zrobić i do której, a później będziemy myśleć dalej. Ja sobie zagruntowałem, słuchajcie, ten, yy, tamtą resztę szczytu i przychodzę tutaj, a sprężyna na ziemi mi leży. Mówię, co jest? A się okazało, że drut zakończył swój żywot. I wymieniłem na szybko. Tylko sprawdzam, czy czasem nie, nie jest za słabo napięty. Nie, chyba będzie ok. Trochę delikatny, tak jakbym go pokrzywił, ale sprężyna naciągnięta. Będzie dobrze chyba. Zobaczymy, jak nie, to się naciągnie jeszcze trochę mocniej najwyżej. Czy co ja odwaliłem? Zaznaczyłem sobie specjalnie, jak ciąłem X-em stronę, którą mam smarować klejem. No i tak ją zaznaczyłem, że posmarowałem drugą. <laughs> No nie wyszło mi to trochę. I znowu nie tą stronę posmarowałem. Ja nie wiem, co to dzisiaj ze mną jest. Już chciałem szybko tu, o już zrobię, mam to. I wyszło jak zawsze. Słuchajcie, decyzja padła taka, że nie, nie rozkładam tego rusztowania, tylko tu z drabiny sobie dokończę, dołożyłem tylko blat jeden. Dalej bez problemu tutaj sobie dojdę do końca, żeby tutaj to uzupełnić i tak to będzie wyglądało. Tylko muszę sobie zaznaczyć tutaj ten kawałek, będę go uciąć. A tutaj muszę sobie linię ciachnąć. Ciekawe, czy mi poziomicy starczy. By sobie zrobić linię. Kurde. <laughs> Jak to zrobić teraz? Musiałbym mniejszą wziąć sobie. Nie wlezie mi tam za cholerę. Brakuje mi paru centymetrów. A może? O. No i dobra. I tak by było. Dotąd sobie kreskę machnę. Dobra. I uzupełnię pierw tutaj, coś mi wystaje ten bloczek. Uzupełnię sobie pierw ten trójkąt cały, a później po prostu wkleję tu całego i kawałeczka, bo tu jest trochę ponad metr. I temat będzie załatwiony, także tak to wykonam i bez tego rusztowania na razie. Wiadomo, że później trzeba będzie do siatki, do kleju, to trzeba będzie tu wymyśleć coś, ale na razie, aby wkleić i żeby tu popianować wszystkie łączenia, to, to będę mógł tutaj dojść sobie z drabiny. Trzeba to tam będę potrzebował tych blatów, nie?
Ale zobaczymy, jak tam będzie, bo tam dużo nie potrzebuję. Może, może wtedy bym od Dominika wziął tam te ramki i tam tylko sobie rozłożył rusztowanie. Parę blatów stąd wziął, tylko aby tam mógł skończyć, bo tam to większość z drabiny chyba zrobię. Dobra, idę to uciąć, to mi niepotrzebne. Kurde, mogłem sobie zmierzyć tamte od razu, tam wkleił w sumie. Za jednym razem, żeby nie biegać trzy razy. Te trójkąciki tutaj się wpierdzieli. No tą folię chyba trzeba będzie wyciąć też. Co my tu mamy? Takie na, na sto dwadzieścia, dwie sztuki. Dwie sztuki na sto dwadzieścia utnę. Powklejam i już niedaleko. Aby to zakończyć. W sumie myślałem, że mi dłużej zejdzie, powiem wam szczerze, z tym wszystkim tutaj. Dzisiaj, a okaże się tak, że chyba jeszcze zdążę tamten szczyt zagruntować i jeszcze coś pokleić na tamtym szczycie, więc fajnie. Fajnie to wyjdzie. No i dobra, wklejam e, tutaj te docinki i zaraz cały wjeżdża. I będzie mi temat załatwiony tego szczytu. O, jeśli chodzi o styropian oczywiście. Dobra, tu powinno być ok. Jeszcze może tu trochę dobiję. Dobra. No i teraz cały, tylko to, czy mi cały wejdzie tutaj? Powinien mi wejść, tylko tu będę musiał skrawki chyba wcinać, bo nie... To jeden kawałek po prostu włożę pierw, a później dotnę jakiś mały taki. Kurde, powiem wam, że może być ciężko z tym rogiem tutaj. Ale jak go wsunę pierw tutaj... Tak, damy radę. Dobra, idę. Yy, tu bałaganu narobiłem. Idę smarować duży i ten. I zaraz to zakończamy ten temat. Dobra, wklejamy tu ostatniego całego. <laughs> Posmarowałem tam tej piany jak jakiś patolus, ale no tak wyszło. I tutaj dam sobie go w prawo w sumie. Wsunę, to później z tym kawałkiem nie miał problemu. Tylko pytanie jest jedno. O kurde, czy on mi tutaj będzie chciał wejść? Ja to dobrze wymierzyłem. Na razie wchodzi. To jest jakiś sukces. Teraz tylko, żeby tu doszedł. Dobra. O, tu łączenie takie długie mi wyszło. No życie. Przyjdzie siatka, będzie git.
Bo od tego nic się nie zawali. O, tu byśmy mieli. Tu też łatę tylko sprawdzę. Piękny poziom, znaczy poziom piąt, przepraszam. I teraz tylko z drugiej strony, czy jest ok, docinam docinka i mamy to. Ale jeszcze nie mówię, że mamy to, bo jeszcze mogę spaść stąd i mogę tego nie dokończyć. Nie no, no tak źle nie będzie. Dobra. Tylko tutaj docineczka i, i zakończamy temat. Melduję wykonanie zadania. Mamy to, ta strona zrobiona. E, można spać na drugą. E, mamy około południe, więc, więc naprawdę to dobrze poszło. Ja myślałem, że tu cały dzień dzisiaj będę siedział, a to wyszło nawet spoko, można byłoby powiedzieć. Także teraz lecę na drugą stronę. E, gruntujemy to e, z tamtej strony i będziemy zaczynać coś tam kleić dzisiaj jeszcze. Może jakiś jeden rząd się zrobi, a może i więcej. Kto wie, no zobaczymy. E, zaczynam gruntowanie. I tak teraz policzyłem, ile mam tego styropianu, czy mi starczy. Mam jedenaście paczek, więc wychodzi na to, że na luzaku powinno mi tutaj to wystarczyć, bo tutaj mamy... Co my tu mamy do góry? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem bloczków. Po dwadzieścia cztery, no powiedzmy, że dwa metry. Niech tu będziemy mieli. I tu będziemy mieli połowę cztery i pół, czyli dziewięć. A jest A razy H przez dwa. Czyli ta, dziewięć na dwa, cztery i pół, czyli tu koło cztery, no powiedzmy, że pięć metrów tu mi pójdzie, tak na styk powinienem mieć tego styropianu. No zobaczymy, jak to wyjdzie. A teraz biorę się i gruntuję to. Żebym jeszcze podłączył, to to też było dobrze. No i zacznę może przed przerwą jeszcze docinać coś. A po przerwie trochę pokleję. I coś będzie do przodu. Starczy mi tego? Starczy chyba. Ja po przerwie yy, i zaczynam działać tutaj. Lecę tu z tym pierwszym kawałkiem. I zaraz po kolei będę leciał, ale do łaty chyba będę leciał, bo zanim mi ten podciągnie, żebym mógł sznurek zaczepić, to trochę minie, więc nie wiem, czy będę tutaj sznurka odpalał, ale wypadałoby. Ale to ze dwa, trzy położę, zanim mi ten podciągnie i wtedy najwyżej założę sznurek. I taki też będzie plan, także lecę z tym. Jedziemy. No i ile się uda zrobić, tyle. Tyle dzisiaj zrobię. Do czwartej tak, bez jakiejś tam roboty po ciemku, żeby nie świrować. A jeszcze chyba do Radka będę na chwilę jechał mecalakiem. Ale to jeszcze nie wiem, nie jestem pewien, to jakby też po ciemku tam nie robić.
Spróbujemy delikatnie to ruszyć, zobaczymy, co tu będzie się działo. Nie chcę pójść.
Nie? A jakbyś wziął, się tak spróbował bić albo coś bo tu jest ta szyna, to wiesz, może całość podnosić.
A, i trochę tylko, dobra, no. Tak, dokładnie, no.
Nie, wyżej od siebie jeszcze.
Czekaj.
O, coś tak, żeby no, no coś takiego. O właśnie, uważaj, bo poleci na ciebie.
Grunt, że poszło. I co teraz, za tą treglę, czy za tą dolną?
Tą szyną i jak te płyty walną i chuj, na razie tak byśmy zostawili. Tą dolną też, nie?
Dobra, a to pierw tą górną chyba, nie?
Tą też, no, bo tam płyty polecą, ale to nic. Podnoś do góry.
A może się... A jakbym tą drugą od razu, czy nie?
Nie, bo ta druga jeszcze idzie stąd, z tym, wiesz, a nie chcę tego naruszyć.
Dobra, okej. Spróbuję tak, żeby... Zobacz, czy tam... Nie, będziesz... Widzisz, czy tam nie zaczepiam na tą drugą treglę? Tylko uważaj.
Trochę do tyłu. No, będzie.
Tak bardziej, żeby środkiem to.
Podnieś do tyłu, czy nie?
No. Tak, tak, tylko chcę wziąć się, żeby nie spadły, tak, wiesz, może się uda. O właśnie. Nie uda się. <laughs>
Dobrze jest.
Uwaga! No i dobra.
Marek.
Chwila. Uwaga.
Za tą dolną teraz.
Dobra.
To zrobić, żeby ten róg też spadł może, nie?
Co?
Ten róg, żeby spadł, bo to wiesz, kurwa, żeby na ja jak tam waliłem, stałem na dachu, to spierdalałem, kurwa, jak się zaczęło lecieć.
Jasne, jasne, zaraz to... Gdzie to walnąć? Tu na poprawo, nie?
Kończysz na tą stronę?
Jasne. I w którą stronę?
O, tutaj już obojętnie.
A dzieci będzie lepiej?
Chyba na to, bo nie będę musiał, wiesz, odrzucać to.
Dobra.
Chyba nie pójdzie.
No, trzyma zdrowo, powiem ci.
Te dziurawki beton, beton podchodził, to nawet się jak młotkiem rozwalał, nie? To się się skruszy jak te. Ty, jakbyś tak widły wyżej wziął, tą brzoza co jest, nie?
No.
Tak po, po tych płytach by się wyrwał. Bo ja ją kurwa spadłem próbuję, ale jeszcze gdzieś trzymają korzenie.
A. Dobra, czekaj. No do przodu. Tap, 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 tap. Coś.
Dawaj, dawaj, do przodu.
Będzie można ją przesadzić jeszcze.
Nie, korzenie jej powycinałem.
<laughs> A.
Znaczy, gałęzie na miotłę z niej wycinałem. Na miotły.
Aha. A.
Nie, ale położymy gdzieś parę urosło.
E, ta, dokładnie. Dobra, ja wklejam sobie już następny rząd, po to, żebym mógł puścić sobie sznurek. Yy... Teraz tą kawałka tylko tutaj wkleję i zaraz lecę mieszać kolejny miks i to chyba będzie ostatni miks dzi- dzi- dzisiaj. Więc powinien na luzaku sobie uzupełnić to i może następny rząd. Chociaż raczej wątpię, żebym cały objechał. Może na styki, wtedy będę coś wiedział na temat też kleju. Ile mi tego kleju zostanie na jutro i czy mi go starczy. Ogólnie rano ma popadywać sobie, więc yy, może rano skoczę po tą dwójkę, po narożniki i przy okazji będę mógł ocenić, czy tego kleju mi braknie, czy też nie. Tam dałem, nie dałem tutaj. Także tak się sprawy będą przedstawiać. Nawet jak te dwa zrobię do końca, a nawet jak nawet nie, to i tak na jutro, zobaczcie, zostanie mi niewiele. Myślę, że powinienem jeszcze ogarnąć te na, na bramie. Ten styropian, może tą dwójeczkę się uda wkleić. I będzie coraz bliżej tego, żeby jechać z pianowaniem. I powolutku, powolutku będziemy zbliżać się do rozpoczynania siatki i kleju. Muszę siatkę jeszcze zamówić. Eee, I chyba zamówię, słuchajcie, tą, eee, co ma metr dziesięć szerokości. Nie tą metrową, tylko metr dziesięć. Chyba z Kaparola tam widziałem, że jest ta. Ona ma metr dziesięć. Zawsze to eee, mniej łączeń. No i dobra byłoby.
Zawsze to mniej łączeń będzie i, i będzie spoko. Dobra, to to mamy. Lecę mieszać następnego, uzupełnię sobie środek tu i zacznę uzupełniać tamten. Zobaczymy, ile starczy, na ile jeszcze tego, tego następnego worka. No i jak czasowo będę, będę też stał. Jak się okaże, że jeszcze jest czas, no to jeszcze polecę z tym. Nie wiem, ile tu z drabiny, to chyba ten kawałek. Nie wiem, czy następny jeszcze rząd też będę w stanie drabiny zrobić. Żeby tak wycyrklowo, żeby nie trzeba było tego rusztowania tu na razie dawać. No zobaczymy. Dobra, idę mieszać. Dobra, słuchajcie, udało mi się dojechać tutaj te dwa rzędy i jeszcze te dwa trójkąty tam wstawić, także spoko wyszło, to ponadplanowa robota. Tak naprawdę nie wiem, czy jutro nie zrobię tu całości, słuchajcie, z drabiny, bo ten rząd następny mi się uda bezproblemowo, a co nam tam później zostanie? Jeden kawałek i tam jakieś parę do, doklejek, więc, więc całkiem prawdopodobne, że tak to się zakończy. Także na dzisiaj tyle. Pozytywnie można powiedzieć, dzień zleciał i udało się co nieco zrobić, także jutro niewiele zostało. Mam nadzieję, że uda też się tą bramę od garażu tam obkleić, a może trochę parapetów. No zobaczymy, jak to pójdzie. Także ode mnie na dzisiaj tyle. Spadam, uciekam i do zobaczenia jutro. Pozdrawiam, hej!